Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Jakiś krzyż od razu, więc pewnie Polska. Nie wiem gdzie, ale w Polsce to ciężko wiedzieć gdzie. No właśnie. Rosyjski znak. Czy nie, nie, Litwa. Jest G kropka i to jest właśnie ulica, tak się skraca. Nie wiem, jak jest pełne słowo, ale no, G to jest skrót od ulica. 176 można było niby szukać. Tutaj nie widzę. Dobra, trudno. Brazylia? Tak mi się wydaje. To jest brazylijski? Chyba ta, no i ta blacha z niebieskim paskiem na górze to tylko Brazylia i Argentyna takie mają. Czarny znak od tyłu by sugerował Brazylię. Jakiś numer telefonu, coś. Dałoby się. Tu jest, tylko nie wiem co to z przodu. Te dwie cyfry mnie obchodzą. A dobra, São Paulo. Było napisane cały czas. Spoko. No tu też São Paulo. USA albo Kanada z tym znakiem. Bo bardziej Kanada. To ta naklejka by mnie obchodziła. Bo podobne, jak nie takie samo mają w Quebecu. Że jest żółto, na górze jest czarne. Na tym czarnym jest Q napisane takim żółtym kolorem i to jest właśnie w Quebecu, to sobie można skojarzyć. Tylko no z tak dalekiej odległości to nie ma szans, że stwierdzę, co tam jest. Też nie wiem, czy to jest po angielsku, czy po francusku. Jakby był francuski, to bym się nawet już nie zastanawiał. Ale chyba idę w Quebec. Okej, Ontario jednak. Ale jestem bliżej. Więc to nie była to naklejka. Jedziemy po prawej, więc od razu z takim alfabetem Taiwan lub Korea. No a Korea to nie będzie, bo nie ma kółek w języku. Więc oczywiście Taiwan. Jest jakaś ta naklejka, czy tam tabliczka taka niebieska na słupie? Chyba nie ma nigdzie. To nie wiem. Trochę góry.
Też ogólnie widziałem, że niektórzy to mylą, jak są te czarno-żółte pasy ukośne na słupach w Tajwanie, to zawsze mówiłem, że one dochodzą do ziemi w Tajwanie właśnie, a w Korei nie. Ale to działa z betonowymi słupami, jak są te metalowe, to zazwyczaj w Tajwanie też nie dochodzą do ziemi. Tylko są dużo węższe te słupy niż w Korei. Nie wiem, to trzeba zobaczyć po prostu. A teraz to już nie wiem, jak tego pokazać. PT. Portugalia, normalnie jest blacha. Tylko czy jest tu może gdzieś miasto napisane? A, co z blachą, bo nie powiedziałem. Żółty pasek po prawej po prostu. Lizbona. Norwegia. A. Fajna Norwegia. Taki chevron, biały na czerwonym, na czarnym znaczy. Tu śrubki tutaj z Węgier? Nie, w sensie chevron mi nie pasuje w ogóle. Pod Węgry. A może? Nie, no Holy Pole. Normalnie. Pokaż te śrubki. No może jednak węgierskie? Tylko to wtedy nie rozumiem, skąd ten chevron, bo chyba takiego nie powinno być. No. Ale nie wiem. 3. To teraz pytanie, to jest rosyjska tabliczka? Chyba ta. No bo jak nie, to z krajów bałtyckich prostopadle do drogi, numer drogi jest tylko w Estonii. W Łotwie byłby równolegle, a w Litwie pod kątem 45 stopni. To raczej mi nie wygląda do końca jak Estonia, bardziej ta Rosja. Nie mamy anteny. Może gdzieś dalej. Dalej jeszcze bardziej na północ. Urugwaj? Tak. Mamy czarne auto i jak jest ten znak, jakikolwiek w sumie znak, i ma ten biały słupek, to w nim były widoczne takie dziury prostokątne. Zazwyczaj są tam od 2 do 4 takich dziur. <clears throat> Japonia, niska kamera. A tutaj mogę spuszować w Kyushu, bo jak są takie reflektory i one mają takie wypustki nieduże, to to jest właśnie Kyushu. No i też... Dobra, tego nie będę tłumaczył. Nie mamy czasu. Dobra, to chyba GG, co? Tak.
Saskatchewan. Od razu mogę spuszować, bo są takie trójkąty białe. I to właśnie jest tam. Na znakach właśnie jak są. Nie zawsze są, ale jak są, to jest właśnie tam. I on nie wiedział. Także już jakieś punkty powyżej 1000. Jak na pierwszą rundę to spoko. Pytanie, Stany czy nie Stany? Stany mi tu pasują. Tak, raczej tak. To jakiś Kansas, coś takiego. Bardzo płasko jest. O, znowu. Tym razem ja dostanę. Nie tak dużo. Urugwaj. Nie wiem gdzie to. Nie widzę. Ale takie bajorka to może na wschodzie. No, takie <laughs> bajorka to może na wschodzie, no. A było Villa Soriano. Takie znaki to jest Dania, jeszcze są owinięte taką rurką. To tym bardziej dużo właśnie znaków tak mają owiniętych w Danii. A tak dookoła idzie ta rura. No, to było tam. Dobra, to mamy tak, słońce na południu. Teraz przydałoby się ogarnąć, czy to Meksyk, czy Stany, bo jeśli Stany, to pewnie Kalifornia, bo jest na środku taka jeszcze czarna linia. A jeśli Meksyk, no to nie wiem, wydaje mi się, że też coś gdzieś blisko właśnie Stanów Zjednoczonych. Mogę dać na granicy w sumie, bo nie mam pewności tutaj, co to jest. Nevada. Z taką linią? Nie wiedziałem. Jak widać się zdarza. A Kambodża? Wysoki jakiś ten dom się wydaje, na palach pewnie, więc pod Kambodżę by to pasowało. Tak, tutaj kolejny, więc... No, jeszcze ta antena, kilka razy owinięty kabel. W Ameryce jak jest ta antena, co jest właśnie w Kolumbii, w Ekwadorze, w Meksyku i w Brazylii, to tam jest kabel owinięty raz, a tutaj był z 3 czy 4. Nigeria. Chodzi oczywiście o to, że tu policja jest za nami. Kaszeret, nie wiem, mam nadzieję, że to nie jest duże. No, co to było? A nie, to było w Gombe. Nie wiem, co to jest kaszere w takim razie.
Idziemy po prawej. Czemu to tak dziwnie wygląda? Takie skały? Na południu słońce. Co to jakieś dziwne Hawaje? Nie wiem, co to jest. Czemu jest... Tu jest żółta linia, tam była biała. Nie wiem, Hawaje, a jak nie, to co? No to chyba próbuję. Te Hawaje. Dobra, mam to. Flag antena i mamy Rumunię. Jest ten Holy Pole, czyli właśnie ten dziurawy słup. Takie to tylko Polska, Węgry i Rumunia. Tylko że w Polsce dziury do ziemi nie dochodzą, a na Węgrzech i w Rumunii tak. W Rumunii te słupy są często szersze niż na Węgrzech i jak są malowane od dołu na biało, to tylko Rumunia. Stop. Ta strzałka jest z USA, w Kanadzie nie ma takiej. I nie wiem. Coś się tu obraz zgliczował. Nie wiem, no na vibe. I tak bez mnożnika. No, Michigan. Ale 1000 będzie. Spoko. Yo! Weź to znajdź teraz. Midway Atoll, gdzie ty jesteś? Johnson? Nie, czekaj. Tu jest. Okej. Wyspa Albatrosów. Co to jest tam za ptak? Chyba jakiś albatros właśnie. To, tu jakieś budynki, tu jakieś skrzyżowanie dróg. O, mam, <laughs> dobra. Potężny jeden punkt. Blachy nie znam. Jest po prostu flaga USA, flaga stanu by się przydała bardziej. No co, no vibe mi zostaje, tak? Indiana? Indiana. A co?
XD. Mam głupi pomysł, czy to jest Kostaryka? <laughs> Nie, chyba tam nie było takiej lokacji, czy była? To wygląda tak bardzo jak nic. Ale nie, tam są takie lasy właśnie. Raz dostałem, nie rozpoznałem. Dobra, wiecie co? Próbujemy. <laughs> On to <laughs> tak samo pomyślał, nie, to jest niesamowite. Nieźle. Myślałem, że mam z dupy pomysł. <laughs> Się okazało, że nie tylko ja. No słup z Turcji, z tymi trzema poprzecznymi metalowe? Nie wiem, czy betonowe. Jakieś tam, nie wiem, środek, coś takiego. Jestem bliżej. Taiwan. R, ale to chyba nie jest ta naklejka, której bym szukał. Nie wiem, trochę inaczej wygląda. Ale jak R, to gdzieś tutaj niżej. Nie będę tłumaczył może, jak te litery działają. O, tutaj jest tylko. Nie, dobra, R. A nie G. Ojoj, bo to się na to patrzy. To jednak wyżej będzie. Nie będę tłumaczył dokładnie tego rozkładu, bo sam go dokładnie nie znam, ale na Plonkyt macie, możecie sobie sprawdzić. Bo każda litera to tam jest taki prostokąt i no, tylko w tym prostokącie można trafić słup z daną literą. A to idzie po kolei alfabetycznie, więc to jest spoko. Niska kamera i niemiecki, więc gdzieś tutaj Szwajcaria bliżej Austrii, Niemiec. Nowa Zelandia z tym bolardem, białe linie full. Co, no jedziemy po lewej. Wygląda mi bardziej jak południowa wyspa, ale sam sobie w Nowej Zelandii nie ufam. No. Chociaż tutaj miałem rację z wyspą. Okej, USA. No co, no jak zawsze vibe, tak? I znowu jestem bliżej USA, spoko. Botswana od razu. Z tymi liniami wysokiego napięcia. Nie, dobra, to nie jest ta droga, co myślałem chyba. Więc po prostu środek. Przez środek żadna droga nie biegnie, no ale nie będę jakoś daleko, gdzie by to nie było. Dzięki temu. No dobra, <laughs> akurat. Tutaj to jest dość daleko.
No Australia, ale nie wiem gdzie. Ta strzałka, nie wiem, czy to jest fake o to, w sensie z tym. Normalnie to jest ta prowincja New South Wales, jak jest... Tylko tam nie ma strzałki, tylko jest pasek czarny na żółtym tle. W sensie powinno być, jakby to było tam. Nie wiem, mogę tam zagesować, ale nie wiem, co to jest. Okej. Jestem bliżej, ale to chyba nie wystarczy. No. Taiwan. Literę mi daj. Nie wiadomo. No nie, to jest jedyne, co mogę robić. <laughs> Próbować to po prostu rozczytać. Czy to może być B? Tutaj. Z takimi górami? Nie wiem. Środek po prostu. To B na pewno nie było. No i gramy dalej. Biało na środku, jedziemy po lewej, więc RPA to będzie. Taki vibe dość zachodni tu mam. No i taki dość zachodni vibe mnie zniszczył. A tak dobrze mi szło. No dobra, to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema.